Siema, tu Cycek i chciałem wam tylko powiedzieć, że to jest nagrywane ze streama, który odbył się jakieś trzy miesiące temu na moim kanale na Twitchu. I teraz wam powinny się wyświetlać na ekranie niki wszystkich, plus do tego tabelka na kogo jak mówimy, żeby wam ułatwić jakoś rozpoznanie się z nami. No i miłego oglądania. A jeszcze chujowa jest jakość tego filmu, bo mój internet nie wyrabia, żeby streamować w lepszej jakości. Siemano.
Mauki kontynuują
Wyślij link do tego.
Nie wysłałem? Wysłałem. Masz na ostrej bani disa.
Słuchaj, szczelu.
Słucham.
Rolnąć?
No, ro, rolej.
Ale... Ta? Dobra, to rolam.
Rol.
Ej, jak wypadnie coś gównianego, to już nie gram.
Dobra.
Roluję S S G Cwela.
Dobra.
Z X-a Pool Party.
O nie.
I albo Swaina, albo Corkiego. Prędzej zagram Swainem. Więc Corki.
Mm, no więc Korkiego leci.
Ale gówno.
Współczuję ci. Co dostałeś?
Gówno.
Mercenary Katę.
Jump.
Chłop mi zajebał <laughs> jam, zajebał mi nigu. Jam było dostępne, nie chciałem sobie zmienić, ale nie miałem esencji, teraz mam esencję i jest zajęty, kurwa.
Zrób żab.
Aha.
Co?
Chłop ma...
Żab, żab.
Chłop gra od czwartego sezonu, a w tym sezonie ma platynę trzy, czyli najwyższą rangę, jaką kiedykolwiek miał. Czy mi jakieś chińskie strony wyskakują? Damian, zawirusowałeś mi ten kurwa.
Co jest?
A, bo my oglądaliśmy na Shindenie.
<laughs>
Jakieś, nie wiem, jakieś chińskie strony mnie skakiwały, jak tam wchodziłem.
Nie, to wszystko dobrze, tak zawsze jest.
Damian.
No.
Fajnie.
Dobra.
Wszyscy fil.
W ogóle jesteś bananem.
Ale wszyscy fil, dawajcie wszyscy fil. Będzie śmiesznie.
Phil?
Nie, bo ja chcę iść Swainem.
No.
A few moments later.
Orix, masz Swaina na supporcie. Niestety jesteś za głośno tak o sto procent.
Każdy mecz zostajemy po samych adekery.
Bez kitu. Raz grałem... Nie, Kajsą grałem u ciebie, ale tak. Teraz grałem Azirem, którym pierwszy raz grałem.
Ej! Zapomniałem spikować. Ej, dobra, kim miałem iść?
Ekko chyba.
Nie wiem. Bo znowu nie pikniesz, co się zajebie.
Bez kitu, jak nie pikniesz, to wyrytujesz Steam.
Nie wiem, go Fizz.
O. Widzisz?
Ej, czemu ty, ej, przecież ty idziesz atekery.
<laughs> Jebać.
<laughs> Wow.
Ej, to jest, ej, to jest
Ale...
Ja troluję.
przeciwlazy.
<laughs> Ej, no weź te P K.
Kur... Ja nie mogę.
Jest, dobrze.
Gówno. Teraz zostanę jakieś gówno.
Jinx, Sivir czy Rammus?
Skuna?
Znaczy, kurwa.
Tak.
<laughs>
Dobra, muszę.
<laughs> Ramus.
Jinx, Sivir czy...
Ramus.
Dobra, nie. Jak z tym fidlarzem będziesz coś robił, to... To zwracam honor.
A few moments later.
Czemu Fiddle ma dwadzieścia cztery kile?
Jeśli...
O, jest jakąś healuję.
Bez kitu.
Essa?
Jeśli będzie S K, będzie S K na fidlu. Musi być S K.
Łatwo zdobyć eskę na fidlu.
<laughs> Ale on nie będzie nic z nim kurwa robił.
Ej, co jest?
No wiem.
<laughs> Dandy, nie masz psychy flashnąć. <laughs>
Ale to też...
Nie masz tych...
Ej, patrz, patrz jak W wygląda śmiesznie jego, patrzcie jak W wygląda jego.
Dobra, co? Co jest?
<laughs> Ej, no właśnie, my mu, my mu, my mu nie musimy pomagać.
Czemu mu pomagacie?
No, się Fiddlestick.
No ale fajnie, że pomogliście.
Dandy, nie masz psychy flashnąć. Ja dalej widzę, że masz tego flash.
No, ale nie, nie masz psychy flashnąć.
Nie mam przycisku na klawiaturze.
<laughs> No,
Tak, tak, każdy tak mówi.
Obrał.
bez kitu.
Nie wiem, jakiś kurwa M O S, że to jest.
I am, I am communistic leader.
<laughs> Bez kitu. To P F S Real.
Może Emoril, Imoril, a może Edge.
A bo, bo ten skin?
Emo Girl.
Ta, alternatywny Ezreal.
All around me are familiar faces.
Ej, bo
Ej, ten...
Z banerem za Clasha.
<laughs> chyba będzie remake robiony.
Powiem wam tak.
A nie.
Co jest? Co to było? Dawid, widziałeś to?
Nie, czekaj, bo czemu remake? Wszyscy grają.
Nie, dobra, nieważne.
No właśnie, czemu remake?
Bo ja to dopiero przyszedł.
A czemu remake? O co chodzi z remake'iem? Co remake powiedział?
Nie wiem, na pewno jesteś rozwalony.
Bez kitu.
Jesteś rozwalony.
Bo już mamy nie mam, co jest?
A ty jesteś rozjebany. Elo?
Ej, dobra, film ma taki skill gracz,
Ale ta karma napierdala.
Ona nie bije, ona nie.
<laughs> Bez kitu.
Ej, film jest junglerem idealnym, szkoda tylko, że nie ma ganków, ale tak oprócz tego to jest dobry.
Och, chyba jedyne co oczy było.
Kurwa, ta, zabij to.
Ma Fiddle. Nie obchodzą mnie
Oh shit.
O fuck, ej, Amumu. Dobra, on jest debilem.
Dobrze. Essa.
To nic tam nie dało Nopro.
Nice.
Nopep, zabijamy go!
Co?
Oh shit.
Co? Widzisz, ile mu zostało?
Ta.
Nice.
Nopep! Dobrze, Nopep. Zagrałeś coś, do... jestem dumny z ciebie, Nopep. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie.
Yy, Zek.
<laughs> Jestem totalnym kozakiem.
Nopep z asystą.
<laughs> Tak jak ten Amumu.
Tu nie ma T P.
Ej, właśnie, co, co, co wy tam? Nopep z asystą? A wy co dalej?
Ej, dobra, jestem debilem.
Dalej taki Dandy zero jeden zero?
Nie trafiłem.
Nie, <laughs> ten flash był taki gównem jebany.
Ej, znalazłem Oriannę. Nopep, chodź tu do mnie.
<laughs> Przywraca manę.
Tak, to prawda.
Wiesz, co jest najgorsze? No dobra, nawet nie powiem.
No. Co?
Chwilę, czy Nopek go zabił z erki?
Tak.
Nopep, zabiłeś go.
No, tak sobie kliknąłem na...
Nopep! A jesteś dobry.
Źle kliknąłem, przez przypadek kliknąłem w ogóle, bo chciałem sobie przybliżyć, że kliknąłem na minimapie.
<laughs> Przez przypadek.
Ale udało się.
Nopep, ej, Nopep na czacie twój ten solo nic nie
<laughs>
Ej, stupid guy.
No. No bo to jest Siwirsku.
Już nie ma, on nie... Ej.
Ej, Amumu.
E, musisz E, na jego Q musisz E rzucić.
Emumu.
Wiecie, że Orianna jest takim śmiesznym czempionem, że ona postawi kulę i może z każdą stronę, z każdej strony walnąć?
Dobra.
Dobra, uciekamy.
Ja tam idę, ja tam idę.
Uciekaj.
Staram. Kurwa, no nie dam szans. Wszystko zużyłem.
Zginął.
Po prostu no nie. <laughs> Czemu Fiddler bierze?
I nasz tam chodzą z flagami.
Flash jest...
O.
Ej, co to
Nice!
Co jest?
O, Orianna, mówiłem.
Ile masz tego modu?
Co to masz
Nie, jak on...
Co to?
Ej, bo... Nie, zreal.
Dawid, czemu jesteś useless? To powiedz
No.
Ej, czemu na bocie tylko supporty mają fragi?
to wtedy?
<laughs>
Bo A D carry są useless obydwa.
Ta.
Bez hitu.
A ten carry w tym wieku jest useless.
Ta, po co komu A D carry, support wystarczy.
Też tak sądzę, dlatego gram.
Nie, taki fiddle... Taki... Powiem tak, taki Fiddlestick z Heimerdingerem na bocie jest lepszy.
Też tak sądzę, <clears throat> dlatego dwie ostatnie gry na rankedach zagrałem na supporcie Stickiem.
Dobra, daję sto złotych temu,
Trafił, tylko ja miałem E użyte.
Nie, E, E zużyłeś na wejście w bok klatki
kto zgadnie... Kurwa, zamknij ten łeb!
Ja pierdolę.
jego.
Chcesz wygrać sto złotych, to słuchaj. Daję sto złotych temu, kto odgadnie, jaki item składam.
<laughs> Oh shit.
E, składasz oba.
<laughs>
Składasz Illusionistego i Rod of Ages.
Rod of Ages i Lich Bane'a.
<laughs> Nic bardziej mylnego. Składam jebanego Abyssal Maska.
<laughs>
Nie da odgadnięcia tutaj.
Dobra, S, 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 S.
Ej, jak ja mu dam R-kę?
No pewnie dasz radę teraz?
Okej. Wejdzie.
Teraz no pewnie.
Dobra.
Zreal malowa strasznego.
Aha.
Jak coś to ja mam w tego heala.
Gitara siema na pewno, o to chodziło.
Serio? Serio?
Dobry gang, teraz bierze, teraz bierze tower, okej?
Dobra.
I!
Okay? Oriany nie ma.
Nice.
Plejciki, plejciki.
Oriany nie ma, uważajcie, bot.
Sku.
O, ja mówiłem.
Aha. Nie wiem czemu ten Amumu już był chyba z cztery razy na bocie.
Nie wiem, on strasznie tutaj przychodzi często.
Bo ja kampię no P F-a. No co, no ma jeden zero, śmieci się jakiś.
Czemu na pewno ma tylko jeden zero? <laughs>
Bo ja mam cztery dwa.
Czemu na bocie? Zobacz, ile na, na bocie jest ludzi. Widzisz to?
No ale my bierzemy jakiś tower, musimy...
Już o jednego mniej.
Wierzę mu te... Mu ten...
Ja tu nie mogę.
Ej, pomocy!
<clears throat> Idę do ciebie, po prostu <clears throat> idź w drugą stronę.
U nas na bocie były cztery osoby, a ty coś pierdolisz.
Mhm.
Dobra, zamknij mordę, a nie. Mam pierścień, potem było ostatnio, żeby ci nawet
U nas na bocie kurwa już Oriana była trzy razy chyba.
Jak ten Fiddlerz napierdala.
Amumu też.
Ja go sam
Co jest?
<laughs>
Synek ma fragi. Nowa meta. I gramy tak samo.
Uwaga. Co jest? Jaką na kurwę.
Ej, bez kitu, co jest?
Mówiłem, że Fiddlestick to jest postać i to.
Fiddlerz jest popierdolony.
Dawaj, walimy.
Dawaj.
No pech.
Nie wiem, ja zapomniałem o stawianiu wardów.
Patrz to! No P! No P!
No pef!
Nie. No pech, jesteś cwelem jebanym. Wiesz o tym? Cześć, że on zamiast... Ha, ha, ha! Ej, jesteś debilem, idiotą.
Dawid!
No co Dawid?
Cześć, że zamiast mi pomóc tutaj na Oriannie,
Zarzucił.
Nie, ja ten, ja ciebie nie ten.
to sobie puścić R K tam.
Nie widziałem jej.
<laughs>
Kurwa, stała milimetr od ciebie.
Dobra, ale gameplay.
Dobra, później będziecie mówić, że Swain ma jeden sześć, to zapamiętajcie, że Nopew zamiast użyć R-ki tutaj i mi pomóc, użył na bocie, żeby skasować.
Ale dobrze,
I wiesz, co jest najlepsze, że on nie zabił.
Ale byśmy nie zabili.
Wiesz co, że on nie zabił.
bo Ezreal kurwa E
Znaczy...
Co byśmy nie zabili?
kliknął.
Widzisz, ile jej H P zostało? Twoja R-ka to ja bym z W trafił, bo był
Chodzi,
Ale na
spokojny.
że na bocie byśmy nie zabili.
bota. On, on insta E kliknął ten Ezreal, jak wziął
No.
Damian, wiesz co jest najlepsze?
znowu ekipy.
Wiesz co jest najlepsze, że, że on nie zabił.
Ale mi...
<laughs>
<laughs>
Aha.
A,
Ale dzięki mnie zabiliście.
On nie zabił tym ultem.
Ezreal E kliknął. Ja zabiłem dwójkę.
Ale dzięki mnie zabiliście.
To jest on. Ej,
Nie, nie dzięki ciebie, on miał loa i on pierdol sobie spierdolił.
No.
gościu, ty mu, ty mu zadałeś dosłownie z dwieście H P.
Ale
Nawet nie.
Nie.
użył E.
On mu z dwadzieścia zadał, bo tylko jedna
To slow.
Niczego na krótkim.
ten, jedna salwa w niego poszła.
Kurde, ale zjebałem totalnie.
N- Najbardziej jak zapomniany Skarner.
Miałem nią mówiłem.
Shit, Jezu, nie!
Chodź tu.
<clears throat> Zepsułem to. <clears throat> Ale już mam trzynaście cztery. <clears throat>
Dawaj, Dawid, klikaj.
No, jestem prawie pewien, albo nawet pewien, że każda postać
A co robię?
Dobrze.
naszego teamu z takimi statami by robiła więcej.
Zablokowałem cię.
No pew! No pew!
Wow, Bunker Plan.
No to, no to jest chyba
<laughs>
I co jest?
Pójdź, mamumu.
Co jest?
Ojej.
Ej, Amumu mi za zadał pięćset trzydzieści damage'a.
Ale jesteście chujowi.
Bo Amumu idzie w lata.
Patrz, co teraz się dzieje.
Nie, on nie idzie full A P.
Bo, ale idzie A P też.
Buduje maskę.
Maska jest taka pół na pół.
Jak nie masz zoni, to się nawet tam nie wbijaj.
Co nie wbijaj?
To jest fidla szkoda.
<laughs>
Ale dałeś mi tysiąc golda, więc nie wiem, czy to było aż tak łatwo.
Tysiąc golda, co? Za fidlarza?
<clears throat> Gościu, mam piętnaście pięć. O, jeden siedem Swain. <clears throat>
No i? Mam to w piździe. Fajna, fajna pomoc od Fiddlesticka była ogólnie.
Ta, u nas też.
No bo...
Zerowa.
No bo tak, no bo tak to w ogóle by się nie dało i ja generalnie wyznaję taką
No pew! Nie.
Fuck.
zasadę w Lidze Legend.
Ale z-, tak, zrobił piętnaście pięć i od razu jaki kutas urósł, że kurwa, o, nie gankuję przegranych linii, bo i tak są przegrane.
<laughs>
Tak, dokładnie, przegranych linii się nie gankuje.
Ale egoistyczne podejście do gry.
A szczególnie nie gankuje się Orianny, która może mi rzucić stuna, slowa pod nogi i cały gank nie wychodzi, bo ta postać nie, nie nadaje się do niczego.
O, to ja rozumiem, że na L C S-ach też nie gankują, jak mają Oriannę w teamie, tak?
Bez kitu.
Nie, chodzi mi o to, że nie gankują, jak grają Fiddlem na dżungli. <clears throat> O to mi bardziej chodziło.
<laughs> Bo nie grają Fiddlem na dżungli.
Nie grają chwilę na dżungli.
Ale gościu...
Bardziej o to chodzi. <laughs> Bardziej w tym jest problem.
Jak miałbym... Jak miałbym niby zgankować Fiddlem na dżungli, skoro ta postać jest no nie do gankowania.
Fuck.
Ale ja słowno gankuję.
Grałem, ale... <clears throat> Ej, czajcie, że ja już znowu mam ulti?
Ten Yasuo jest totalnym kozakiem.
A, <clears throat> gram Nopiego.
O kurde, ja mówiłem.
I nie to, że Nopi jest dobry, po prostu miał gównianego lanera.
Tak.
I to z tego, że pierwszego fraga zdobył u nas.
Co?
Ja żyję! <laughs> Nie!
Ty umi umarłeś.
A miał...
Ale jesteście rejpieni przez tego Yasuo. A oni są rejpieni przez tego fidlarza, który ma dziewiętnaście pięć.
Nie mnie zabił, bo ja miałem lowa, zabiłem.
Dobra, to jest postać.
Ej, właśnie, bo ja nie zupgrade'owałem itemu na supporta. Ale w sumie po chuj mi on.
Widzicie, dlatego mi wypadł skin do Fiddla, to było przeznaczenie. Oni mi, Rito mi powiedziała, musisz tym grać i kierować brązów. <clears throat> A ja powiedziałem, lol, zrobię to.
<laughs> Lol, zrobię to.
<laughs> Lol.
<clears throat> Kiedyś mi też tak Rito powiedziała, bo to jest mój drugi skin, <clears throat> bo to jest mój generalnie drugi skin do tej postaci.
Nie, Dawid! Dobrze.
Ale zipa.
Tak mi to powiedział. Wiesz co, idę kierować.
Spierdalaj.
Co jest?
No zajebiście.
Było.
Dobra, spierdalamy, Dawid.
Patrzcie, co się dzieje.
Spierdalamy.
A, okej. Nie, czemu?
Jebany syndrom Yasuo, że jak trafisz kogoś, to
Chodź.
Fidlarz.
musisz
Wiem ci, dobra.
Ale on ma damage!
A czemu miałby nie mieć?
Kurwa, podniosłeś się, jakby ci stary wszedł.
Zabijcie ich. Oni są tak low.
Skitu, nie wszyscy mają lowa, jeszcze ja tego Yasuo jednym.
No
I po nich to też zabijcie.
No, a zobacz, a zobacz jak mówiłem moją Amumu, dawaj.
Pierwszy.
Nice.
Cycek pierwszy raz zobaczył postać w grze.
No pewno. No.
Tak.
<laughs>
Zostawcie go, ma dwieście
No, postawił dwie beczki i ta Orianna była idealnie pomiędzy nimi.
Ała. A mam, wiem.
Generalnie, no, no powiem ci jedną rzecz. Wiesz, że jak beczki wybuchają, to możesz dostawić następną i ona też wybuchnie?
Wiem.
No to czemu tego nie zrobiłeś w tej chwili?
Bo to trudne jest. O nie, fidlarz! Czemu jest taki szybki?
Co jest?
No bo przecież jak on stoi chwilę,
Co on robi?
Masakruje wszystkich.
jak on stoi chwilę na ziemi, to jest szybszy właśnie.
Ja pierdolę, co jest?
Dawaj.
Pętę, dajcie mi proszę!
No powtankuj to! Nie, no pew! Ej, zobaczcie build Thresha.
No, ale...
Widzicie, ma ten build Thresha, wiesz?
Wow.
Ja się tak zastanawiałem, <laughs> czemu ja dostałem kryta ze statika. Skąd wiedzieliście?
No, dobrze! O to chodzi. Just fucking all the time.
Czemu ty dostajesz taki damage?
Czemu Fiddle ma dwadzieścia cztery kile?
G G.
O jest, jak on się healuje.
Bez hitu.
Essa?
Jeśli będzie S K, będzie S K na fidlu. Musi być S K.
Łatwo. Nie zrobił mnie! Nie przewidziałem tego ulti.
dziesięć H P.
Nie wiem, czemu oni tego nie odpuszczowują zaraz.
I to jest A P bomba,
Gościu, a zaraz siódemkę na Fiddlesticku robię.
Broń.
No pewnie, idź skończyć tą grę może.
Bez kitu.
Wszyscy nie żyją.
No skończ ktoś, no. Jest tylko Ezreal.
A miniony to generalnie skończą.
Oni nie skończą, bo Ezreal odpuszczowuje.
No pewnie idź tam. Dobrze, dobrze.
Powiem, mogę się od razu Nexus.
Nie było.
No i czemu ty masz osiemdziesiąt jeden farmy?
Taki też, Taki też.
To
Ej, dobra, ej, Enemy S nie jest wcale dużo lepszy, więc spokojnie.
No właśnie, to brutalne.
Co jest?
No i gitara.
Nie wiem, lepiej zobaczyć, co się dzieje u nich na bazie. Widzisz to?
Backdoor.
Tak, teraz mnie zauważą.
Nie.
Ale to skończę, zdążę.
Nie.
Zdążę! Zdążę, tak! Nie wziął mi tego hooka.
Co, bo oni deadly może wszyscy?
Easy, easy.
G G.
A, już mnie bili. Żałuję, że mi low został. Ale użyłem ulta, bo wszystko co się dało. A też rzucił hookiem i już chciał
Pierdol.
Tak, A P
uciekać, bo myślał, że mnie złapał. A ja kliknąłem W i powiedziałem mu.
Kliknięcie R.